Witam serdecznie, Maciej Biskup, zapraszam na informacje Legnickiej Telewizji Dami. A dziś w programie opowiemy o pijanym kierowcy, który rozbił autobus, a także o nowym przedszkolu, które powstanie przy ulicy Krzemienieckiej. sześćdziesięciodziewięcioletni kierowca prowadził autobus, mając prawie dwa i pół promila alkoholu we krwi. Pijany mężczyzna, manewrując, uderzył w drzewo i barierę ochronną przy Jaworzyńskiej.
Policjanci dostali zgłoszenie o kolizji przy obwodnicy w poniedziałek przed godziną osiemnastą. Kierowca autobusu nie zachował ostrożności i najpierw uderzył w drzewo, następnie w bariery ochronne, przez co unieruchomił pojazd.
Policjanci w trakcie rozmowy z mężczyzną wyczuli od niego woń alkoholu i zauważyli również, że mężczyzna ten miał problemy z poruszaniem się. W związku z powyższym policjanci zdecydowali o przebadaniu mężczyzny na zawartość alkoholu. Ich przeczucia nie pomyliły się, mężczyzna miał blisko dwa przecinek cztery promila alkoholu.
Policja zatrzymała mężczyźnie prawo jazdy, a o jego dalszym losie zadecyduje sąd. Kierowca za jazdę na podwójnym gazie może trafić za kraty nawet na dwa lata.
Przy Krzemienieckiej powstanie nowe przedszkole dla dwustu pięćdziesięciu dzieci. Obecnie budynek, gdzie powstanie placówka, zajmuje filia Szkoły Podstawowej numer dziewięć. Radni będą głosować nad jej likwidacją na poniedziałkowej sesji.
W filii S P numer dziewięć przy Krzemienieckiej w przyszłym roku uczyłoby się tylko trzydziestu ośmiu uczniów. Dlatego zostaną przeniesieni na Marynarską, a po remoncie w budynku powstanie przedszkole.
Mamy tam w ewidencji ludności wykazanych około pięćset dzieci w wieku trzech do sześciu lat, więc jeśli stworzymy przedszkole na dwieście pięćdziesiąt miejsc, to wygląda na to, że generalnie powinno przedszkole być wypełnione. To nie uda się tego przedszkola oczywiście uruchomić na pierwszego września, czy właściwie na nabór, który będzie miał miejsce w kwietniu, bo, bo, bo jeszcze procedura nawet będzie trwała związana z likwidacją.
No i dzieci będą w, w szkole.
Miasto dodatkowo na przekształcenie budynku w przedszkole chce pozyskać pieniądze z zewnątrz. Według danych urzędu w tym roku do przedszkoli chodzi dziewięćdziesiąt pięć procent legnickich maluchów. Nowa placówka pozwoli na jeszcze większy komfort. Trudno powiedzieć, czy pierwsze dzieci wprowadzą się do przedszkola w dwa tysiące osiemnastym roku. Wszystko zależy od skali remontu. Decyzję o przekształceniu szkoły w przedszkole muszą także w poniedziałek podjąć radni.
Poczta z serca, tak nazywa się akcja, dzięki której Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży chce wesprzeć Stowarzyszenie Hospicjum dla Dzieci Dolnego Śląska. Organizacja zajmuje się dziećmi, które rodzą się z poważnymi schorzeniami i niestety bardzo często umierają niedługo po porodzie. Do podopiecznych organizacji i ich rodzin trafią życzenia i kartki świąteczne. Poczta z serca. Taką nazwę nosi nowa inicjatywa Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży Diecezji Legnickiej. O co chodzi? Oczywiście o pomoc i tym razem K S M-owicze wspierać będą podopiecznych Stowarzyszenia Hospicjum dla Dzieci Dolnego Śląska. A jak poczta, to oczywiście również skrzynki.
Takie oto y, y, skrzynki zostaną rozesłane do parafii oraz plakaty z zachętą do napisania listów właśnie, listów w formie kartki świątecznej, kartki wielkanocnej dla dzieci z hospicjum.
Do wzięcia udziału w akcji zachęcani są wszyscy dorośli, jak również dzieci.
Kierujemy tę akcję tak do dzieci, jak i do młodzieży. Na początku zachęcamy do tego, żeby napisać, zastanowić się, do kogo chcemy napisać, czy to będzie chłopak, czy dziewczynka. Następnie wykonać kartkę.
Hospicjum dla Dzieci Dolnego Śląska to organizacja, która od kilku lat pomaga rodzicom, których dzieci cierpią na nieuleczalne wady.
My jesteśmy w tym momencie, żeby pomóc rodzicom przez to przejść. Staramy się ich przygotować do tego, że, rodzi- że ich dziecko, na które tak bardzo czekają, może urodzić się i bardzo krótko żyć.
Współpracując ze specjalistami różnych dziedzin, starają się pomagać całym rodzinom.
Staramy się wypracować systemy, staramy się wypracować e, takie postępowanie, które w najbardziej optymalny sposób wyjdzie naprzeciw potrzebom całej rodziny, bo człowiek pojawia się nie tylko u mamy czy u taty, pojawia się w całej rodzinie. To są również dziadkowie.
A to, czego między innymi potrzebują rodziny pacjentów hospicjum, to wsparcie psychiczne.
A rodziny, które opiekują się nieuleczalnie chorym dzieckiem, czasem przez parę miesięcy, czasem przez piętnaście czy dwadzieścia lat, potrzebują wsparcia, potrzebują czuć, że nie są same.
Poczta z serca wpisuje się w prowadzone każdego roku przez K S M tak zwane działania pro-life. Tadeusz Krzakowski nie przejmuje się zapowiedziami PiSu dotyczącymi wprowadzenia kadencyjności w samorządach i nie chce ich komentować. Normalnie pracuję i nie zaprzątam sobie tym głowy. Żyjemy jednak w takich czasach, że partia rządząca z naszym krajem może zrobić wszystko, dodaje prezydent.
Prawo i Sprawiedliwość chce wprowadzić zmiany w ordynacji wyborczej, w myśl których prezydenci miast mogliby rządzić maksymalnie przez dwie kadencje. Tadeusz Krzakowski pełni tę funkcję od dwa tysiące drugiego roku i uważa, że to obywatele powinni o takich rzeczach decydować. Prezydent mówi, że jego pogląd na ten temat wyraża stanowisko Zarządu Związku Miast Polskich.
I ono wyraża pogląd nas wszystkich tych, którzy są Zrzeszeni w Związku Miast Polskich i mają swoje przedstawicielstwo. W związku z tym stosunek do tych praktyk jest negatywny, wyrażający dezaprobatę, aczkolwiek dzisiaj patrząc tu na Państwa i mając swoje doświadczenia ze współpracy, mogę powiedzieć, nie będę sędzią w własnej sprawie.
Partia rządząca zastanawia się także nad skróceniem obecnej kadencji samorządowej i zarządzeniem przyspieszonych wyborów. Krzakowski dodaje, że w tej chwili nie spędza mu to snu z powiek, po prostu normalnie pracuje i realizuje zamierzone na ten rok cele.
W tym zakresie mieszkańcy się wypowiedzieli w poprzednich, w ostatnich wyborach, powierzając mi funkcję prezydenta, zresztą moim kolegom w Polsce tak samo. Powiem, ohydną rzeczą jest porównywanie wszystkich i wrzucanie do jednego kotła i wydawanie takich poglądów i opinii, jakie pojawiają się w przestrzeni tej publicznej. Dla mnie jest to, powiedziałbym, nieuczciwe i nie fair. Natomiast każdy ma swój sposób, w tym wypadku też widzimy sposób na uprawianie polityki.
W podobnej sytuacji co prezydent Legnicy jest ponad osiemdziesięciu samorządowców na Dolnym Śląsku i pięciu w naszym powiecie.
Zima sprawiła, że na wielu akwenach pojawił się lód. Bawią się na nim dzieci lub wędkarze, którzy oddają się swojej pasji. Powinniśmy jednak pamiętać, że takie działania mogą nieść ze sobą niebezpieczeństwo.
Z roku na rok amatorzy jazdy na łyżwach czy wędkarze spędzają czas na nieznanym lodzie. Pokrywa powinna mieć przynajmniej kilkanaście centymetrów, choć i to nie daje stuprocentowej gwarancji bezpieczeństwa. W najgorszych przypadkach to czas odgrywa najważniejszą rolę, a służby apelują o rozwagę.
Zdrowy człowiek tak naprawdę w, w takich warunkach może przebywać od trzydziestu do sześćdziesięciu minut. To jest indywidualna sprawa każdego organizmu. Trzeba też mieć na uwadze to, że woda tak naprawdę dwadzieścia razy szybciej odbiera nam to ciepło niż, niż powietrze.
Legniccy strażacy dysponują odpowiednim sprzętem do ratowania osób, pod którymi załamie się lód. To przede wszystkim kombinezon, który izoluje od zimnej wody.
Ratownik bądź dwóch ratowników udaje się z tymi saniami sunąć, sunąc po lodzie do, do osoby ratowanej. W tym momencie, gdy, gdy udaje się ją podebrać, transportujemy tą osobę jak najszybciej na brzeg w celu udzielenia pomocy. Ratownik jest jeszcze podpięty, tak jak mówiliśmy, do liny i gdy on się zajmuje już osobą ratowaną, my możemy praktycznie zarówno podczepiamy linę do ratownika, jak i do sani lodowych i, i w tym momencie ekipa, która jest na, na brzegu, przygotowuje już pomoc medyczną.
Na lodzie strażacy korzystają z odpowiedniego sprzętu, co zwiększa ich przyczepność i wyporność oraz pozwala zachować odpowiednią temperaturę ciała. Ludzie, którzy wpadają pod taflę, muszą zachować tylko możliwie jak najwięcej spokoju i czekać na pomoc. Warto więc mieć zdrowy rozsądek, zanim pomyślimy o wejściu na lód.
I to już wszystko na dziś. Zapraszam jeszcze Państwa na prognozę pogody i do zobaczenia.